Witajcie kochani, jak widzicie, ja już jestem umalowana, zaczynam nowy dzień. Muzyka w tle, mam nadzieję, że nie wyłapią mi praw autorskich. Zbieram się, moi drodzy, bo jest gorąco. Tu na razie sobie odkryłam moją ranę, żeby ona sobie mogła poddychać, później przykleję plasterek. Um, ale co chciałam wam powiedzieć? E, Ja zaczynam nowy dzień. Oczywiście za chwileczkę przyjadą do mnie moi znajomi, więc um, zaczynamy, zaczynamy spotkanie towarzyskie, które mam nadzieję pozytywnie na mnie wpłynie. Ja tego chyba potrzebuję, potrzebuję towarzystwa, ale myślę, że chyba każdy z nas potrzebuje towarzystwa. Wykąpałam się, umalowałam się, ubrałam się. Dobrze, kochani, to ja zbieram się. Idę tam wszystko skończyć, dokończyć, bo dokładnie za trzydzieści minut będą, dosłownie za trzydzieści minut będą u mnie. Znikam.
Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down? 'Cause in the echo of your silence, I only hear what's best for me. Yeah, in the echo of your silence, I'm thinking more of her. She who wants to study your body, who gets the better version of you. I need the bitter, bitter truth. I need the better version of you. I need the better version of you. I need the better, better you. I need the better, better you. You talk about faith. Is it just something you say? Or is it the same with that girl you texting when I look away? 'Cause in the echo of your silence, I only hear what's best For me. Yeah, in the echo of your silence, I'm thinking more of her. She who wants to study your body, who gets the better version of you. I need the bitter, bitter truth. I need the better version of you. Oh, I need, oh, I need, I need the better version of you. Oh, I need, oh, I need, I need the better, better you.
Jak widzieliście, tutaj zamarynowałam, znaczy zamarynowałam, e, osoliłam po prostu bakłażana, wcześniej zamarynowałam łososia. Będę go robiła na grillu i podawała z taką zwykłą sałatką na bazie rukoli, roszponki, e, może ugotuję jeszcze jakieś jajko. I mam serfetę, więc tak, tak będę dzisiaj serwowała e, rybę razem z warzywami.
Away in the night. Well, sometimes it just feels right. Possessed by the moonlight. Well, sometimes you let it in, sometimes you'll get it. Don't wait for the sun, don't wait for the sun. Baby, don't leave me, just dance and believe in it. I don't cross the line. Let the temperature rise now. Here in the moonlight. Don't wait for the sun. Don't wait for the sun. Baby, don't leave me. Just dance and believe in it. Get on up, get on up, baby. You get it. Get on up, get on up, baby. You get it. Get on up, baby, come on. Let's get it on.
Let me show you how.
Issues, I know I got issues. Hate you, then I miss you again. Selfish, I can be so selfish. Spend more time when meeting your friends. Please forgive my attitude. I want my cake and eat it too. But a little grace would be.
Moi drodzy, kupiłam taką bluzę z Moschino. Chciałam ją już da- dawno kupić. Ona jest takiego jakby zamszu, coś takiego. Przepięknie wygląda, z bardzo takim dużym, obszernym e, kapturem. No jest rewelacyjna. Ja ją wzięłam w rozmiarze S na M i uważam, że jest idealna. Troszeczkę luźniutka, ale super. Dodatkowo, jak tu widzicie, ma ogromną kieszeń wspólną. Postaram się ją założyć. Może dzisiaj akurat sobie w niej pośmigam. Oderwę tą metkę i Wam się zaraz pokażę w tej bluzie. Ona kosztowała też sto czterdzieści złotych, ale myślę, że jeżeli chodzi o bluzę, to w Moschino to jest chyba standard. Ale bluza jest przepiękna. Naprawdę zakochałam się zarówno w tym kolorze, jak i w ogóle w tej bluzie. W ogóle te bluzy oni mają tak rewelacyjne ostatnio. Ach, jestem pod wrażeniem. Moi drodzy, przyszłam, żeby Wam pokazać tą bluzę. I tutaj w garderobie, dlatego że tam ostatnio Wam pokazywałam, tego tak za dobrze nie widać, tu mam lampę. I tak, moi drodzy, tak wygląda ta bluza. Bardzo fajny. Zaraz Wam pokażę. O. Jak sobie założę. Bardzo fajny, duży, naprawdę duży jest ten, mm, jak to się mówi? Kaptur. I super to wygląda. Zobaczcie. Nawet z tej strony ona nie jest długa, ona jest bardzo krótka, więc jeżeli lubicie, wolicie dłuższe bluzy, no to ta na pewno Wam do gustu nie przypadnie. Przepraszam, patrzę w podgląd, czy wszystko widać, bo czasem zoom mi niestety ucieka. Eee, I tak, moi drodzy, to jest rozmiar S na M, tak jak Wam powiedziałam. Tu jest e, o tyle luźna, że akurat ja mam duży biust, więc on mi się tutaj fajnie mieści. Ale ogólnie powiem Wam, że jest naprawdę bardzo fajna. E, I przede wszystkim kolor jest też trafiony. Może sobie jeszcze na chwilkę przysiądę Widzicie, jak ona wygląda, jest naprawdę bardzo fajna, efektowna. Ja jestem już po nagraniach i co chciałam powiedzieć? Coś chciałam Wam powiedzieć i mi uciekło. Eee, nie wiem, może jak sobie przypomnę, to włączę kamerę i do Was pomówię. No dobra, to moi drodzy, ja lecę robić herbatę. Zabieram się do pracy, bo troszkę tej pracy mam i powiem Wam, że w obecnej sytuacji, jaka panuje ogólnie na całym świecie, to ta moja praca zdalna jest super rozwiązaniem. Nagrywałam kiedyś taki film o plusach i minusach pracy zdalnej i wiecie, że ja nie do końca jestem za pracą zdalną. Um, no tak, no ale to też zależy od branży. Branża, w której obecnie pracuję, jest taką branżą, gdzie tak naprawdę mogę pracować z każdego miejsca praktycznie. Nie mam kontaktu bezpośredniego czy też pośredniego z klientem na tyle, żebym musiała być um, w miejscu stacjonarnym, w sensie takim, że muszę mieć biurko i tak dalej, i tak dalej, bo tak nie jest. Ja głównie pracuję przez kontakt mailowy z klientami, ale bardzo rzadko, dlatego że moja praca teraz obecnie skupia się na raportowaniu. Ale wiecie, że o pracy za bardzo nie chcę mówić. I e, ja gdzieś Wam tam, albo może w proponowane gdzieś Wam umieszczę ten filmik, albo może zrobimy tak, że gdzieś na dole w opisie podłączę Wam, e, znaczy dam Wam link do, do tego moje fil- mojego filmu, mm, plusy i minusy pracy zdalnej. Ale tak, teraz się bardzo cieszę, bo mogę więcej zrobić, z domu nie muszę wychodzić i przede wszystkim, co jest też dla mnie bardzo ważne, to to, że ja naprawdę spokojnie mogę zająć się YouTube'em. E, Wkurza mnie to, że nie mam jeszcze swojego laptopa, jest cały czas w naprawie, nie wiem, jak długo to potrwa. E, Wiem, że Wy będziecie pewnie mieli jakąś przerwę w, w moich filmach, no ale niestety, mm, obawiam się, że jak go dostanę z powrotem, to będę miała taki nawał montażu, że ja się z tego nie wygrzebię zbyt szybko. Dobrze, kochani, nadciąga burza, ale żeby już nie przedłużać, ja się naprawdę biorę za pracę, bo dzisiaj mam naprawdę co robić. Dobra, znikam. Zmieniłam pościel. Pamiętacie, kiedyś ja Wam pokazywałam, że kupiłam właśnie nową pościel. <clears throat> Ja ją Wam podlinkowałam, ja ją kupowałam przez Allegro. Nie pamiętam, czy to były polskie firany, no nie wiem, w każdym razie jak nie zapomnę, to Wam ją ponownie podlinkuję, ale zobaczcie, ona jest przepiękna. Po drugiej stronie jest taka granatowa, jest tak miła w dotyku, powiem Wam szczerze. No i te piękne poduszki też ślicznie wyglądają, um, bo one też są dwustronne, jak widzicie, także możecie sobie zrobić albo tą krateczkę. Ja nie prasuję nigdy, powiem Wam szczerze, tej bielizny.
Ach, ani prześcieradła, ani właśnie też yy, pościeli. Bo i tak ona później będzie wymięta, więc... Ale musiałam Wam to pokazać, bo jest tak cudowna, że warto polecać dobre rzeczy, a takie rzeczy, wiecie, że ja zawsze staram się Wam podpowiadać, mówić, podsyłać linki, bo uważam, że możecie sobie z tego skorzystać, jeżeli e, przywiązujecie wagę do jakości. A ja mam pościel w rozmiarze sto sześćdziesiąt na dwieście. Kochani, myślę, że już będę się z Wami żegnała. Zrobiło się już dość późno. Ja jeszcze siedzę, bo muszę tutaj taką moją pracę zawodową skończyć, więc pewnie jeszcze z godzinkę mi zejdzie na, na raportowaniu. A ja sobie w międzyczasie właśnie umyłam głowę i pomyślałam, że właśnie zakończę tego vloga. I właśnie, i właśnie tak kilka razy powtórzyłam. Kochani, dziękuję Wam pięknie. Pamiętajcie, że wszystko co dobre może być Wasze. Pamiętajcie, że jeżeli jesteście pozytywnie nastrojeni do życia, do ludzi, to prędzej czy później to ta dobroć do Was wróci. Ja zawsze uważam, że my jesteśmy energią, że wszystko, co tak naprawdę nas otacza, otacza, jest energią. I taką energię, i taką energią, jaką je, żyjemy, jaką jesteśmy, jaką chcemy, żeby do nas wracała, to my sami jesteśmy w stanie to wszystko zaprogramować. I po części realizując, może świadomie albo podświadomie tą energię, czyli wysyłając ją do innych, przekazując ją do innych, um, otaczając się takimi ludźmi, e, ta energia będzie do nas wracała, spotęgowana, w, e, z, w potęgowanej, może z, w potęg, spotęgowanej sile, po to, żeby tak naprawdę nam było lepiej, żebyśmy wierzyli bardziej w siebie, bardziej się realizowali i byli jeszcze bardziej lepszymi ludźmi. Nie wiem, czy zrozumieliście mój przekaz, ale myślę, że ten, kto wierzy w siłę przy, przy, przyciągania, że jestem naprawdę bardzo mocno zmęczona, w siłę dobrych, pozytywnych myśli, to będzie wiedział i zrozumie, co chciałam Wam przekazać. Dobrze, kończę już, kochani, bo już naprawdę yy, gadam od rzeczy, a przede wszystkim yy, wszystkim chciałam Wam podziękować za kolejny, za kolejny czas, jaki ze mną spędziliście. Mam nadzieję, że było Wam bardzo miło, bo mnie było bardzo miło znów Was gościć w moim mieszkaniu, w moim życiu.
Goście przyjechali, teraz pojechali jeszcze do innych swoich znajomych, więc ja mam praktycznie takie dwa dni bez nich. Później znów się spotykamy, znów będą u mnie, tak więc będzie sympatycznie. Moi drodzy, dziękuję Wam pięknie. Pamiętajcie o dzwoneczku, pamiętajcie o subskrypcji, pamiętajcie o tym, żeby zostawić jakikolwiek ślad po sobie, najlepiej w postaci komentarza. A my co, skarby moje? Widzimy się w następnym moim filmiku. Do następnego! Ciao!
You know I miss you, darling. Mm. You know I miss you, baby. Uh, you know I miss you, baby.